Pogoda się robi. A co dzisiaj? Co dzisiaj? Nie wiem co dzisiaj, <laughs> zobaczymy. W każdym bądź razie ile nam się uda, jedziemy lokalnymi drogami. Nie mamy jakoś planu, w każdym bądź razie, znaczy plan mamy, ale nie mamy wszystkich punktów w planie do zrobienia. Zobaczymy, ile nam się uda, w każdym bądź razie jedziemy. Jakieś problemy? Oli? Jak nowe rękawiczki?
No właśnie coś mnie tutaj uciska, muszę sobie ten poprawić.
Aha. A dzień dobry wszystkim. Kolejny piękny dzień, więc wykorzystujemy go z Olą na fajną podróż. Pierwszy punkt naszego planu dzisiaj udany, zrealizowany, Rybnica Leśna. Ładny kościółek. A Ola już robi zdjęcia, a ja przygotowuję się i spaceruję. Zawsze jeździliśmy tam z Kłodzka tutaj tą drogą bardziej główną. I to w okolicach Jedliny skręciliśmy na Rybnicę Leśną i rzeczywiście ta trasa jest super. Maciek, dzięki za polecenie. W każdym bądź razie świeżutki asfalt położony, trochę motocykli też rzeczywiście tutaj jeździ. Dzisiaj spokojnie, ruchu nie ma, nie wiem jak tu codziennie, ale no dzisiaj wyjątkowo fajnie, możesz sobie spokojnie pokruzować. No to teraz ja idę zerknąć. Lubię takie budowle, powiem szczerze, one zawsze wywołują u mnie taką ciekawość zobaczenia, zwiedzenia, mają swoją historię.
Można sobie tylko zobaczyć z zewnątrz. Ciekawe miejsce, żeby się zatrzymać na chwilę przerwy, także myślę, że warte zobaczenia, zwłaszcza jeżeli się jedzie taką fajną trasą. Jedziemy dalej.
Pokażę wam widok, który w moich rejonach jest bardzo rzadki. Także no, krowy pasające się na pastwiskach to <laughs> niesamowita rzecz, dawno tego nie widziałem. A z drugiej strony coś takiego. Następny punkt Sokołowsko. Okazuje się, że jest to jakaś cerkiew. Do zobaczenia. Ola poszła zobaczyć, ja muszę poczekać. A jak będzie coś ciekawego, to pójdę zobaczyć, także zobaczymy, jak będzie. A więc idziemy zerknąć, jak to wygląda. W ogóle miejscowość jest ciekawa. Ja lubię takie miejscowości ze strumykami, z wąskimi uliczkami, z takimi fajnymi domkami. Malownicze. Fajnie to wygląda, fajne odczucie jest, jak się w ogóle zwiedza coś takiego. Pani mi pokazała skrót, to pójdę i będę szybciej. No, zaczynam wątpić, czy dobrze poszedłem.
Jak pan pójdzie tam na dół, to tam będzie widział.
I w prawo.
Daleko to jest?
Nie, to jest zaraz.
Nie, to jest tutaj zaraz, że prosto i w prawo na dół i tam już będzie.
Okej, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzięki, dzięki.
Do widzenia.
Do widzenia. Szedłem w drugą stronę i gdyby nie dziewczyny, to bym polazł w siną dal. Zaraz dojdziemy. Tu jest w ogóle centrum uzdrowiskowe. To był nasz pierwszy właściwie taki punkt, ale zobaczyliśmy, że jest i cerkiew do zobaczenia, także widzę, że w ogóle jest miejscowość mała, ale wiele ciekawych rzeczy. Parki bardzo ładne. No dobra, uderzamy w kolejne miejsce.
Ładna cerkiew.
Ładna, ładna, no. To co? Zmykamy, nie? Ty już masz?
Idziemy na wieżę w pełnym rysztunku. Nie możemy wjechać motocyklami dalej, musimy kawałek przejść. Ale mamy już ją tutaj blisko, także zaraz zobaczymy, jakie widoki. No, powiem wam, że robi się ciekawie. Pogoda do tego niesamowita. Widok na Pogórze będzie, zdaje się, wyśmienity. To, co lubimy, błękitne niebo i fajne widoki.
Sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I run miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. And then you took my vote to say that I'm better off running miles away.
Sometimes I felt weak, I can't move my feet. Now I run miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Power my melody, power my melody, power my melody.